Zapłaciłem pięćdziesiąt tysięcy dolarów za luksusowe wakacje rodzinne. Podczas kolacji mój wujek podniósł kieliszek i powiedział: zawsze byłeś nieudacznikiem, dopóki my cię nie unieśliśmy. Mój ojciec uśmiechnął się z drwiną, a moja matka nie przestawała kroić steka. Śmiali się, dopóki nie wzniosłam toastu. Na koniec wieczoru kolacja już nie smakowała tak dobrze. Zawsze byłeś nieudacznikiem, dopóki my cię nie unieśliśmy, powtórzył wujek David, a jego głos rozbrzmiał nad dźwiękiem stukających się kieliszków, głośny, pewny siebie, jakby właśnie powiedział coś błyskotliwego. Kilka osób zaśmiała się nie dlatego, że było to zabawne, lecz dlatego, że tak zawsze było. Mój ojciec zatopił się w winie, a moja matka wciąż kroiła swój stek, jakby nic nie słyszała. Siedziałem, kręcąc swoim drinkiem, wpatrując się w ludzi zgromadzonych wokół tego długiego, kosztownego stołu. Każdy z nich cieszył się wakacjami, za które zapłaciłem loty warte pięćdziesiąt tysięcy dolarów, prywatny szef kuchni, willa z widokiem na ocean, wszystko. A mimo to jakoś nadal byłem przegrywem, bo nie postępowałem zgodnie z ich planem. Nie byłem złotym dzieckiem, jak mój brat Matt, który przejął firmę rodzinną, nie byłem też idealną córką, jak Oliwia, która wyszła za bogatego prawnika, wystawnie pokazując to na galach charytatywnych. Byłem czarną owcą tym, który porzucił studia prawnicze, tym, który wybrał pracę przy szambach zamiast siedzenia w biurze, tym, który założył księcia ścieków, brudny biznes zamiast szanowanej firmy. Matt kiedyś zadzwonił do mnie podczas kolacji wigilijnej, myśląc, że jest najzabawniejszym facetem na świecie, kapitanem ścieków, jak dodał wujek David, przynajmniej ktoś w rodzinie potrafi uporządkować bałagan. Odpowiedziałem ostro, co wywołało kilka westchnień, ale właśnie to ich rozśmieszało, drwiło, robili żarty, mówiąc, jak to wstydliwe, że zarabiam na życie pompowaniem szamb i przewożeniem odpadów. A jednak nigdy nie zapytali, ile tak naprawdę zarabiam, nigdy nie przejmowali się sprawdzaniem liczb, gdy zaczynałem podpisywać kontrakty miejskie, nigdy nie zauważyli, gdy rozszerzyłem działalność na klientów przemysłowych, nigdy nie zdali sobie sprawy, że to brudne pieniądze opłaciły te wszystkie wakacje. Powoli wydałem powietrze, czując, jak narasta zwykły gniew taki, który zawsze połykałem, który spływał mi z ramion, bo rodzina to rodzina, prawda? Nie, tym razem nie. Wstałem, podnosząc kieliszek, wzniosłam toast, wszyscy się odwrócili, kilka brwi uniosło się, nigdy nie wznosiłem toastów za rodzinę. Zacząłem mówić lekko, zwracając się do tych, którzy zawsze przypominają mi, skąd pochodzę. W tle zabrzdąkały ciche chichoty, a Matt oparł się na krześle, uśmiechając się drwiąco, myśląc, że gram według ich zasad. Uśmiechnąłem się i powiedziałem do siebie, za opłacenie tej całej wycieczki, cisza. Uśmiech wujka Dawida zbladł, moja matka w końcu spojrzała, a palce ojca zacisnęły się na kieliszku, pięćdziesiąt tysięcy dolarów, kontynuowałem, mieszając drinka za willę, jedzenie, niekończące się butelki wina, które wszyscy się delektowaliście.
Wziąłem łyk, pozwalając słowom wsiąknąć, i powiedziałem, na zdrowie, podnosząc kieliszek wyżej, za porażkę, która jakoś zdołała zapłacić za wszystko czystymi pieniędzmi z brudnej roboty. Nastała martwa cisza. Matt wyglądał, jakby połknął cytrynę, a Oliwia wybuchnęła nerwowym śmiechem. No dalej, to był tylko żart, mruknął wujek David, tylko żart. Spojrzałem na niego i uśmiechnąłem się dziwnie, nie słyszę, żeby ktoś się śmiał. Wypiłem resztę drinka i usiadłem ponownie. Nagle kolacja przestała im smakować. Oparłem się w krześle, czekając, aż ktoś zabierze głos, ale nikt nic nie mówił. Ojciec odchrząknął, jakby miał powiedzieć coś mądrego, ale zamiast tego tylko zamieszał winem. Wujek David wpatrywał się w stół, jakby dopiero co zauważył wzór na obrusie. Matka zachowywała się, jakby to wszystko jej nie dotyczyło, ale ja widziałem, widziałem, jak prawda ich zżera. Co się dzieje? Uniosłem brew, czy prawda jest trudna do przełknięcia, czy po prostu trudno przyznać, że to ta porażka opłaciła to wszystko. W końcu brat Matt zabrał głos, odkładając widelec, to nie chodzi o pieniądze, chodzi o status. Zaśmiałem się, o, naprawdę? A powiedz, czy status teraz opłaca rachunki? Matt zmarszczył brwi, ale szybko odzyskał swoją pewność siebie. Nie bądź taki prostoduszny, bracie, powiedział, poprawiając postawę. Budujemy coś większego niż tylko zarabianie pieniędzy. Biznes rodzinny to prestiż, tradycja, wpływy. Nie zrozumiesz tego, bo wybrałeś inną drogę. Wiesz, stukałem palcami w stół. Tak, porozmawiajmy o tym, o twoim prestiżowym biznesie, tym, który, jeśli się nie mylę, ledwo się utrzymuje. Iskrzące napięcie na twarzy Matte było satysfakcjonujące. Powiedz mi, kto zapłacił za ubiegłoroczne straty firmy? Przechyliłem głowę. O tak, tata musiał zaciągnąć kolejny kredyt. A co z małą butiką Oliwii? Nadal jest na minusie, prawda? A mimo to, jako jedyny przy tym stole, który może sobie pozwolić zabrać całą rodzinę na wakacje, bez błagania banku o przedłużenie, to właśnie mnie wyśmiewają. Szczęka zaciśnięta. To nie o to chodzi. Odpowiedział ostro, życie to nie tylko zarabianie pieniędzy, chodzi o szacunek, wpływy, bycie częścią czegoś większego. Z uśmiechem złośliwym powiedziałem, no dobrze, wyjaśnijmy to, jeśli z trudem wiążesz koniec z końcem, to budowanie dziedzictwa, ale jeśli naprawdę osiągnę sukces w swojej dziedzinie, to nadal jestem żartem, bo moja praca nie jest wystarczająco efektowna dla was. Mac zacisnął zęby, pieniądze to nie wszystko. Podniosłem kieliszek i powoli wziąłem łyk, powiedz to kelnerowi, gdy przyjdzie rachunek. Cisza, bo nieważne, ile rozmawiali o statusie, kiedy do rzeczy dochodziło, to ja byłem jedynym, który utrzymywał luksusowy styl życia tej rodziny i wszyscy o tym wiedzieli. Cisza zawisła nad stołem jak gęsta mgła, pełna wszystkiego, co chcieli powiedzieć, ale nie mogli lub nie chcieli.
Matt zacisnął szczękę, a Oliwia unikała kontaktu wzrokowego, zafascynowana swoim kieliszkiem wina. Ojciec powoli wydychał przez nos, tak jak wtedy, gdy starał się nie stracić panowania nad sobą, a wujek David po prostu siedział, stukając palcami w stół, nadal przetwarzając fakt, że właśnie wbiłem im w twarz całą ich ideę sukcesu. Pieniądze to nie wszystko, powtórzył Matt, głos jego był tym razem bardziej napięty. Zaśmiałem się, potrząsając głową, no i jednak, z jakiegoś powodu, żaden z was nie mógł sobie pozwolić na tę podróż. Śmieszne, jak to działa, co? Oliwia w końcu zabrała głos, tonem przesadnie słodkim, jak zawsze, gdy próbowała zachować spokój. Patrzcie, nikt nie twierdzi, że to, co robicie, nie jest ważne. O, naprawdę? Uniosłem brew, bo ostatnio, gdy tylko pojawiał się temat mojej pracy, wszyscy zachowywali się tak, jakbym miał się wstydzić, jakbym miał się wstydzić budowania czegoś od podstaw, tylko dlatego, że nie wiąże się to z efektownym tytułem ani z ekskluzywnym biurem. Matt parsknął, dalej, to nie to samo. To, co robimy my, a to, co robisz ty, polega na wykrwawianiu taty, udając, że jesteś biznesmenem. Na chwilę to go uciszyło, nikt nic nie powiedział. Jedyne dźwięki to odgłos uderzających fal o brzeg za willą, prywatny szef kuchni, niekończące się butelki importowanego wina, wszystko nagle wydawało się absurdalne. Cała ta wycieczka, cała ta fasada rodzinnych wakacji była zbudowana na iluzji, że wciąż jesteśmy tą samą rodziną, którą byliśmy lata temu, ale tak nie było. Ja nie byłem i oni tego nienawidzili. Wydychając powoli przez nos, pochyliłem się, opierając łokcie na stole. Wiecie, co mnie naprawdę denerwuje? Hipokryzja. Matt przewrócił oczami, o, znowu to, zignorowałem go. Wszyscy uwielbiacie mówić o statusie, dziedzictwie i prestiżu, ale gdy przychodzi do rzeczy, nikt z was właściwie nic nie robi. Siedzicie, żyjąc z nazwiska, które z każdym rokiem znaczy coraz mniej, czekając, aż tata rozwiąże wasze problemy, a jednocześnie patrzycie na mnie z góry, bo faktycznie pracuję. W końcu tata przemówił spokojnym, lecz stanowczym głosem, wystarczy. Odwróciłem się do niego, mój wyraz twarzy był nieodczytywalny, czy to dlatego, że dopiero zaczynam. On wydechnął, pocierając skronie, nikt nie wątpi, że ciężko pracujesz, ale w tej rodzinie są pewne oczekiwania, pewne obowiązki. Obowiązki. Zaśmiałem się gorzko, jak to? Udajecie, że wszystko jest w porządku, podczas gdy wielkie plany Mate toną szybciej niż ołowiana kula, przykrywacie katastrofalne inwestycje Oliwii, udając, że bez waszej pomocy bym nie dał rady. Oliwia zareagowała drgnieniem, to nie fair, prawda? Cisza. Westchnąłem i oparłem się, rozkładając ręce, wiecie co, przestańmy udawać, powiedzmy to głośno. Wszyscy uważacie, że niezależnie od tego, ile pieniędzy zarobię, niezależnie od tego, jak bardzo osiągnę sukces, nigdy naprawdę nie będę należał do tego stołu, bo to, co robię, nie jest dla was wystarczająco szanowne. Nikt się nie sprzeciwił, to wystarczyło mi jako potwierdzenie.
Pozwoliłem tej rzeczywistości wsiąknąć, po czym podniosłem kieliszek, mieszając zawartość, zanim wziąłem kolejny łyk. No cóż, oto sprawdzian rzeczywistości, powiedziałem chłodnym, stanowczym głosem. Prestiż nie opłaca rachunków, status nie kładzie jedzenia na stole, a szacunek, wydałem cichy chichot, szacunek nic nie znaczy, jeśli ci, którzy o niego domagają się, na niego nie zasłużą. Matt odepchnął swoje krzesło i nagle wstał. Myślisz, że jesteś lepszy od nas, prawda? Spojrzałem mu w oczy. Nie. Odkładam kieliszek, bo po prostu znam swoją wartość, a okazuje się, że jest ona o wiele większa niż jakikolwiek tytuł, za którym ciągle gonicie. Otworzył usta, jakby chciał coś jeszcze powiedzieć, może kolejną obelgę, słabą próbę odzyskania kontroli nad rozmową, ale nic nie wyszło, tylko pokręcił głową i wybiegł na balkon, trzaskając drzwiami za sobą. Westchnąłem, przejeżdżając ręką przez włosy, widzisz, to jest różnica między nami. Gdy robi się niekomfortowo, ja zostaję i radzę sobie, a wy, wskazałem w stronę drzwi, wy uciekacie. Tata wyglądał na zmęczonego, jakoś starszego. Nie musisz tego robić, powiedział. Uśmiechnąłem się bez entuzjazmu. Wciąż jesteś częścią tej rodziny, powiedział, usta ścisłe jak cienka linia. Wpatrywałem się w niego przez dłuższą chwilę, potem pokręciłem głową, nie jestem twoim synem. Na to usłyszałem, pewnie, ale rodzina, rodzina tak ciebie nie traktuje. Odsunąłem krzesło i wstałem. Dokąd idziesz? Spytała niepewnie Oliwia. Żebym mógł cieszyć się resztą moich wakacji, odpowiedziałem. Odwróciłem się, by raz jeszcze stanąć im twarzą w twarz, mój wyraz twarzy był nieodczytywalny, proszę bardzo, przy okazji i z tym wyszedłem, zostawiając ich, by siedzieli w bałaganie, który sami stworzyli, tym razem to nie ja sprzątałem. Przez następne dwa dni naprawdę cieszyłem się wakacjami, bez ciągłych niepochlebnych komentarzy i oceniających spojrzeń, willa w końcu zaczęła przypominać raj. Pływałem w basenie Infinity z widokiem na ocean, wypijałem poranną kawę na balkonie w spokoju i nawet zafundowałem sobie prywatną wycieczkę na ryby. Po raz pierwszy nie tylko finansowałem luksus, ale go przeżywałem. Oczywiście cisza ze strony rodziny nie trwała długo. Trzeciego wieczoru, właśnie gdy wracałem z kolacji przy plaży, znalazłem ojca czekającego w salonie willi z półpustym kieliszkiem whisky w ręku. Musimy porozmawiać, westchnąłem, rzucając okulary słoneczne na stół. Usiądziemy? Zaproponował, ale ja nie usiadłem. On wydechnął, pocierając skronie, przejdę od razu do sedna, interes jest w tarapatach. Uśmiechnąłem się z ironicznym uśmiechem, no, nie żartujesz? To nie jest żart, tak samo jak moja kariera, ale to nigdy nie powstrzymało was przed śmianiem się z niej. Kropka. Jego oczy zabłysły irytacją, ale zachował spokój. Słuchaj, wiem, że mieliśmy nasze różnice. Odrzuciłem to, różnice? Masz na myśli to, jak ty i reszta rodziny traktowaliście mnie jak obywatela drugiej kategorii, bo nie siedziałem w jakimś wygodnym biurze, udając, że jestem ważny?
To nie fair, powiedział, choć nie brzmiało to szczerze. Skrzyżowałem ręce. Powiedz mi, co się naprawdę dzieje, bo skoro jesteś tu sam, bez Mate czy Oliwii, to znaczy, że jesteś zdesperowany, a ja chętnie posłucham dlaczego. Kropka. On ponownie westchnął, tym razem ciężej, i odłożył kieliszek. Tracimy pieniądze w zastraszającym tempie, ostatnie kilka lat było ciężkich, ale teraz jest naprawdę źle, straciliśmy kilku kluczowych inwestorów, a ostatnia próba ekspansji Mate była katastrofą. Bank nie przedłuży kolejnego kredytu, jeśli nie zrobimy czegoś szybko, firma może upaść. Pozwoliłem słowom wsiąknąć, więc dlatego teraz mnie potrzebujecie, nie dlatego, że nagle doceniliście moją wartość, nie dlatego, że żałujecie, iż traktowaliście mnie jak outsidera, ale dlatego, że wasze złote dziecko, wasze cenne dziedzictwo, zrzuciło interes prosto do gruntu. I zgaduję, powiedziałem, opierając się o ladę, że chcesz, żebym cię wyratował? On nic nie powiedział, to było wystarczającą odpowiedzią. Wypuściłem krótki śmiech, potrząsając głową, wiesz, tato, to zabawne, kilka nocy temu wszyscy siedzieliście przy tym stole, dbając, żebym wiedział, że niezależnie od tego, ile pieniędzy zarobię, nigdy nie będę twoim równym, a teraz prosisz mnie o pomoc. To nie chodzi tylko o nas, powiedział, frustracja prześlizgiwała się w jego głosie, są pracownicy, którzy na nas polegają, rodziny, które potrzebują swoich wypłat, to nie tylko kwestia dumy. Przechyliłem głowę, jesteś pewien? Bo gdyby chodziło tylko o ochronę miejsc pracy, połknąłbyś swoje ego i poprosił mnie o pomoc, zanim wszystko poszło do diabła. Cisza. Westchnąłem, skrzyżowałem ramiona, pozwól, że zgadnę, nie potrzebujesz tylko gotówki, potrzebujesz kogoś z prawdziwym smykiem biznesowym, żeby posprzątać bałagan Mate, prawda? Tata nic nie odpowiedział, nie musiał. Zadrwiłem, no dobrze, wyjaśnijmy to, nigdy nie byłem wystarczająco dobry, żeby zasiadać przy twoim stole jako równy, ale teraz nagle jestem wystarczająco dobry, żeby rozwiązać wszystkie wasze problemy, o to chodzi. Wciąż jesteś częścią tej rodziny, powiedział, starając się brzmieć rozsądnie. Zaśmiałem się, to dopiero śmieszne, kiedy ja stałem się rodziną? W momencie, gdy potrzebowałeś mojego konta bankowego? W końcu cierpliwość taty pękła, na litość boską, synu, przestań być taki drobnostkowy, to chodzi o coś większego niż ty. Zbliżyłem się, obniżając głos, nie, tato, to pierwszy raz, kiedy chodzi o mnie, kropka. Chwyciłem okulary przeciwsłoneczne ze stołu i odwróciłem się w stronę schodów, gdzie zamierzasz spać. Spojrzałem przez ramię i żeby było jasne, nie dam ci ani grosza. Jego wyraz twarzy przyciemnił się, jesteś gotów pozwolić, by twoja własna rodzina upadła? Uśmiechnąłem się, nie, po prostu w końcu pozwolę wam zmierzyć się z własnymi konsekwencjami. I z tym zostawiłem tatę samego, stojącego tam z whisky i żalami. Wiedziałem, że mój ojciec nigdy by tego nie odpuścił, bogaci, wpływowi ludzie nigdy tego nie robią, nie słyszą słowa nie, nie wierzą w konsekwencje, przynajmniej nie dla siebie.
Następnego ranka, gdy obudziłem się i zobaczyłem matkę siedzącą na patio willi, popijającą herbatę, jakby na mnie czekała, nie byłem zaskoczony. Dzień dobry, kochanie, powiedziała gładko, jakby wczorajsza rozmowa nigdy się nie odbyła. Wziąłem kawę z kuchni i usiadłem naprzeciwko niej, bez zbędnych grzeczności. Czy tata cię wysłał? Zapytała, uśmiechając się, choć jej uśmiech nie docierał do oczu. Twój ojciec jest zdenerwowany, nie rozumie, dlaczego jesteś taki uparty, dodała. Prychnąłem, och, nie wiem, mamo, może dlatego, że przez lata dbaliście, żebym wiedział, że nie jestem wystarczająco dobry dla tej rodziny, a teraz, gdy potrzebujecie moich pieniędzy, nagle jestem wartościowy. Nie przesadzaj, powiedziała, delikatnie odkładając filiżankę. To chodzi o rodzinę, o odpowiedzialność. Nie, to chodzi o kontrolę, odparłem, odchylając się w krześle. Tak naprawdę nie zależy ci na moim sukcesie, mamo, tylko nienawidzisz, że coś zbudowałem bez ciebie. Kropka. Na chwilę jej wyraz twarzy stwardniał, zanim odzyskała spokój, to nieprawda. Westchnąłem, pocierając skronie, mamo, czego chcesz? Ona złożyła ręce starannie na stole, chcemy, żebyś był częścią czegoś większego. Chcemy, żebyś wrócił do rodzinnego biznesu. Naprawdę się zaśmiałem, masz na myśli upadający biznes, ten, który Matt zrujnował? To nie upada, bank się z tym nie zgadza. Potrząsnąłem głową, nadal się uśmiechając, to niewiarygodne. Przez lata drwiliście z mojej pracy, a teraz, kiedy odnoszę sukces, nagle chcecie, żebym porzucił wszystko i wrócił. Dlaczego? Bo teraz jestem użyteczny. Zawsze byłeś użyteczny, kochanie, powiedziała gładko, tylko nie w ten sposób. To bardzo boleśnie uderzyło, widziała to na mojej twarzy i dodała, masz potencjał, ale zmarnowałeś go w, zrobiła enigmatyczny gest w branży sanitarnej. Zaciśniłem szczękę, masz na myśli prowadzenie rentownego biznesu, tego, który jest bardziej udany niż twój? To nie o to chodzi. Więc o co w tym chodzi, mamo? Pochyliłem się, bo z mojego punktu widzenia wygląda na to, że ty i tata nie zależy wam na tym, co robię, o ile mieści się to w waszym idealnym obrazie tego, jak sukces powinien wyglądać. Wizerunek się liczy, ostro odparła, łamiąc swój spokój, ta rodzina ma dziedzictwo do ochrony. Nie rozumiesz, jak to jest ważne. Potrząsnąłem głową, wstając, nie, nie rozumiesz. Nie potrzebuję waszej aprobaty. Nigdy jej nie potrzebowałem i mam dość grania według waszych zasad. Odwróciłem się, by odejść, ale jej kolejne słowa sprawiły, że zamarłem. A co z Mattem? Zawahałem się, a ona kontynuowała, on jest twoim bratem.
Jeśli biznes upadnie, co się z nim stanie? Co ze jego dziećmi? Z Oliwią? Ze wszystkimi nami? I oto nadszedł układ winy. Powoli odwróciłem się, więc to wszystko? Nie przekonacie mnie obelgami, więc teraz próbujecie obarczyć mnie winą, żeby uratować Matę? Proszę was, żebyście zrobili to, co słuszne? Zaśmiałem się gorzko. Nie, prosicie mnie, żebym poświęcił siebie, żebyście nie musieli radzić sobie z bałaganem, który stworzyliście. Prosicie mnie, żebym posprzątał po Matcie, tak jak zawsze musiałem sprzątać po tej rodzinie. Cisza. Spojrzała na mnie z niemal współczującym wyrazem, nie rozumiesz, prawda? Niezależnie od tego, ile pieniędzy zarobisz, niezależnie od tego, jak bardzo odniesiesz sukces, nigdy nie będziesz miał tego, co my mamy szacunku, statusu. Uśmiechnąłem się, szacunek, powiedziałem powoli, masz na myśli ten rodzaj szacunku, który znika w momencie, gdy pieniądze się skończą. Nie odpowiedziała, więc skinąłem głową, jakbym w końcu coś zrozumiał, widzisz, to jest różnica między nami, mamo. Zbudowałem coś prawdziwego, coś, co nie rozpada się, gdy odbierzesz mu efektowne imię. Nie potrzebuję waszego szacunku i na pewno nie potrzebuję waszej aprobaty. Wziąłem ostatni łyk kawy i powiedziałem, nie, mamo, nie ratuję Matę. Nie ratuję twojego biznesu. Nie ratuję was nikogo, kropka. Odłożyłem filiżankę na stół i odwróciłem się w stronę drzwi. Chcecie, żeby ktoś posprzątał wasz bałagan? Spojrzałem przez ramię. Zatrudnijcie profesjonalistę, słyszałem, że w branży sanitarnej dobrze się zarabia. I z tym wyszedłem, zostawiając matkę w oszołomionej ciszy po raz pierwszy w jej życiu. Powinienem był wiedzieć, że nie przyjmą odmowy. Kilka dni później pierwszy sygnał nadszedł, gdy zadzwonił do mnie stary partner biznesowy, z którym nie rozmawiałem od lat. Hej, człowieku, chciałem ci tylko dać znać, twoje nazwisko pojawia się w jakichś dziwnych rozmowach. Niektórzy mówią, że twój biznes nie jest tak legalny, jak wygląda. Wydychając przez nos, powiedziałem, pozwól, że zgadnę, moja rodzina? Nie musiałem tego dodawać, to była klasyczna strategia kryzysowa. Jeśli nie mogli mnie przekonać do pomocy dobrowolnie, próbowali wywierać presję, mówili, że moja praca jest niskiej klasy, rozprzestrzeniali plotki, że jestem tylko kolejnym facetem z ciężarówką i pompą, a nie prawdziwym przedsiębiorcą. Wykorzystywali swoje kontakty, by odwrócić ludzi przeciwko mnie, żeby upewnić się, że będę ich potrzebował. Ale zlekceważyli jedną rzecz, całą moją karierę spędziłem na radzeniu sobie z bałaganem i byłem w tym naprawdę dobry. Gdy dowiedziałem się, że organizują w ten weekend galę charytatywną, pełną elit biznesowych, towarzyskich i takich ludzi, których desperacko chcieli zaimponować, zdecydowałem, że czas oddać przysługę.
Wszedłem na to wydarzenie w idealnie skrojonym garniturze, wyglądając równie sukcesywnie jak ludzie, którym chcieli zaimponować. Ludzie odwracali się, gdy wchodziłem do balowej sali, moja sama obecność wystarczyła, by twarz mojej matki zbledła. Co ty tu robisz? Syknął Matt, pojawiając się przy moim boku. Uśmiechnąłem się, och, nie słyszałeś? Nawiązuję kontakty. Zanim zdążył odpowiedzieć, wszedłem prosto w tłum, podając ręce, rozmawiając, aż w kilka minut stało się jasne, że nie spodziewali się tego, oczekiwali, że pozostanę na swoim miejscu, że będę wstydem klasy pracującej, którego można gnębić, a nie tego, by przybyć i przyciągnąć uwagę, by rozmawiać o biznesie na ich poziomie. Potem wykonałem ostateczny ruch, poczekałem, aż tata przerwie swoje przemówienie, dziękując darczyńcom i mówiąc o dziedzictwie, zanim zabrałem głos. Mówiąc o dziedzictwie, mój głos rozniósł się po sali, właśnie podpisałem nowy kontrakt, który zmieni branżę gospodarowania odpadami w mieście. Ludzie odwracili się, niektórzy wyglądali zaintrygowani, inni, moja rodzina, wyglądała przerażenie. Uśmiechnąłem się, w rzeczywistości moja firma właśnie zabezpieczyła kontrakt z miejskim rządem. Będziemy obsługiwać sektor sanitarno-odpadowy dla kilku głównych dzielnic, w tym obszarów przemysłowych. To jeden z największych kontraktów w branży w tym roku. Zapadła chwila ciszy, potem aplauz, ludzie byli naprawdę pod wrażeniem. Widziałem, jak inwestorzy szeptali do siebie, kiwali głowami, a kilku z nich nawet podeszło od razu, gratulując mi i pytając o szczegóły. I wtedy zobaczyłem to uświadomienie w oczach mojego ojca. Przez lata mówił sobie, że mój biznes nie ma znaczenia, że jestem gorszy od nich, że zawsze będę w ich cieniu, ale teraz, teraz właśnie ich przysłoniłem na oczach całego ich świata. Matka próbowała uratować sytuację, lekko się śmiejąc, no cóż, kochanie, zawsze byłeś praktyczny. Spojrzałem na nią, wciąż się uśmiechając, tak, mamo, i dlatego buduję rzeczy, podczas gdy twój biznes się rozpada. Mac zacisnął zęby, myślisz, że jeden kontrakt coś zmienia? Nie, odpowiedziałem spokojnie, ale fakt, że nie potrzebuję was, już wiele znaczy. I z tym wziąłem kieliszek szampana od przechodzącego kelnera, podniosłem go w udawanym toaście i odszedłem, bo po raz pierwszy w życiu nie miałem nic do udowodnienia. Rok później siedziałem w moim biurze, przeglądając kontrakty, kiedy zapukał mój asystent, panie, twój ojciec jest tu, żeby się z tobą zobaczyć. Nie zareagowałem od razu, pozwoliłem słowom osadzić się, powinienem mu powiedzieć, że jesteś niedostępny. Spojrzałem przez okno mojego wieżowca, miasto rozciągało się poniżej, widok, który kiedyś wydawał się niemożliwy, ale teraz, teraz był mój. Wziąłem powolny oddech, nie, przyprowadź go za minutę.
Później wszedł mój ojciec, wyglądał na mniejszego, szczuplejszego, ciężar upadającego biznesu i rozpadającego się dziedzictwa w końcu go dogonił. Idzie ci dobrze, powiedział, rozglądając się. Skinąłem głową, tak, idzie mi kropka. On zawahał się, potem w końcu powiedział, biznes upada. Nie zareagowałem, Matt próbował wszystkiego, Oliwia też, ale nie możemy, nie potrafimy już tego utrzymać. Poczekałem, potrzebujemy pomocy. I oto to było coś, czego przysięgali, że nigdy się nie wydarzy. Wydychając powoli, powiedziałem, przez lata mówiliście mi, że nie jestem wystarczająco dobry, że nie jestem jednym z was, że moja praca nie jest szanowana. On zareagował drgnieniem, a teraz chcesz, żebym cię uratował? To nie tak, szybko odparł, jesteśmy rodziną. Pochyliłem się, nie, nie jesteśmy. Te słowa uderzyły niczym klaps, naprawdę tak nie masz na myśli? Cicho spojrzał mi w oczy, tak, mam po raz pierwszy. Zrozumiałem w końcu, zrozumiał, że mnie już nie ma, że odsunął mnie zbyt długo i nie ma powrotu. Przepraszam, powiedział, za wszystko. Przyglądałem mu się przez dłuższą chwilę, potem wstałem, poprawiając garnitur, wiem i odprowadziłem go do drzwi, bo nieważne, jak bardzo tego żałujecie, nieważne, jak bardzo chcecie cofnąć przeszłość, ja skończyłem sprzątać wasze bałagany, wy dokonaliście swojego wyboru, a ja swojego kropka.